Chyba tu, prawda?
Tak, tak.
Chodźcie do recepcji po klucze. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, mieli tu Państwo zarezerwowane dwa pokoje obok siebie.
Tak. Osiem dziewięć.
Tak, oto pan tutaj pani.
Dziękuję.
Do widzenia.
My ten wybieramy, prawda, Tomek? Tak, a wy chyba wasz powinien być tam obok.
Tak, tak, dobrze, chodźcie, zobaczycie też nasz.
Okej. A jeszcze Tomek, ja rezerwuję łóżko, a ty śpisz na kanapie, jasne? Tak, jasne.
A ty, ty, ty będziesz spał na tym nawet, ponieważ nie jesteśmy parą, tylko moim współlokatorem.
O, nawet też fajnie macie.
A ja będę spała na tej oto wygodnej kanapie. Czy sobie, znaczy, sobie łóżku.
Tak. To my już może idziemy się rozgościć na spokoju, wypakować wszystkie rzeczy.
Dobra, dobra.
No dobra, pa.
Pa.
Padnijcie.
Dobrze.
Mm, już wieczór, może ja już idę spać. Okej, ja też idę. To dobranoc. Dobranoc.
Dobranoc, Tędzi. Dobranoc, Popsu.
No, zrobię śniadanie.